Witam, nagram Wam troszeczkę tutaj z mojego warsztatu, czy tam nawet nie warsztat, wiat. Czy to jest ten 4640? Ściągnęliśmy mu kabinę. Patrzę, myślę, biję się z myślami, co tu robić, ale wrzucę Wam zaraz fotkę, jak to będzie wyglądać, jak to robią na amerykańskich stronach, żeby Wam się troszeczkę rozjaśniło, po co ja robię takie rzeczy, po co ja demontuję, po co ja rozbieram, co ja tu cuduję. To za chwilę zobaczycie kilka fotek, jak ja to będę, jak ja to zamierzam dopiero konstruować i na jakim etapie jestem i co tam mniej więcej mam. Te poszerzenia, jak ktoś chciał, jednak mam na sprzedanie i te obciążniki to tu są w kołach w środku. Nie wiem, ile one mają wagi. Do takich felg tutaj o, to seria 55 to macie. No chcę sobie po prostu zwrócić jakieś pieniądze z tego zakupu, żeby sobie tam, wiecie, żeby mi ta skrzynia tam została za jakieś małe pieniądze. Silnik też będzie do sprzedania, ale silnikiem się zajmiemy później. A teraz coś Wam chcę pokazać. Skrzynia Quadrange. Kurczę, drugą chłopaki chyba wywieźli z tego 4240. To jest 4640, nie? No niestety nasi tu byli już. Nasi tu byli, zostawili czerwony silikon. Ale zobaczcie. Zobaczcie, co tu jest. Może mi się uda włączyć. Uda mi się, o. Zobaczcie, co tutaj jest, jak tu jest. Kurde, tryby mega. Jest, jak to zobaczyłem, odkryłem to było jedno takie tylko wow. Wow, jakie tu są tryby duże. Tutaj 4240. W ogóle synchronizatory widzę, są większe. Jest, wszystko tu jest nadwymiarowane, tak jak do tej 4240 czy 4040, 4440. To już jest chyba ta największa skrzynia, taka jak w tych łamańcach John Deere'a, chyba tak mi się wydaje. To jest ten sam most właśnie co w tych łamańcach. No bo ten ciągnik miał 180 koni. I te tryby są mega. Tutaj nic nie trzeba cudować, słuchajcie, tylko zapinać konie do przodu i powinno to wytrzymać. Powinno to wytrzymać. Nasi, mówię, nasi tu byli już, ale ciekawe, co oni tu robili. Olej trochę syf. No nie jest czyste, bo takie są przebarwienia, widzicie? Ale widziałem ładniejsze.
Ale coś tu odkręcali albo high-low robili. Bo do odpięcia tej, tu są śruby, trzy śruby od skrzyni przykręcone na pół skrzyni tutaj. Na tej pół skrzyni, jeżeli coś tu robili przy sprzęgle albo przy high-low, no to musieli tam właśnie ten dekiel ściągać, nie? W ogóle jaki to jest ten, to jest ta jedynka, dwójka, ten kosz, jaki to jest wielki ten kosz tutaj. Dwa razy taki jak w tych zwykłych tych skrzyniach. Tutaj też ta skrzynia jest wielka. Dobra, ale to jeszcze coś wam pokażę jeszcze. Pamiętacie ten silnik taki tam, który był na dawce do tego silnika, który buduję do tego traktor pullingu? Od tego znajomego, który mi go dał na razie za darmo. Ściągnąłem miskę, on jest zatarty. No taka tam się mało przygoda zrobiła, że właściciel zmieniał olej, pracownik zmieniał olej, czy tam razem zmieniali olej, no. I właściciel gdzieś tam poszedł, później przyszedł za chwilę i myślał, że już pracownik wlał olej, a pracownik nie wlał oleju, jeszcze nie zdążył. No i on sobie wziął i zachciał, czy tam nie wiem, jakoś coś w tym stylu było, że zachciał przestawić sobie sieczkarnię, a zapomniał, że tam oleju nie wlali, o. Tak to chyba raczej było, nie będę na pracownika składał. No i <laughs> wiecie, odpalił, przestawił, a tam nie było oleju jeszcze wlanego, tak? No i coś tu się rozpuściło, no. Ale to wszystko, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Taki widok to cieszy. Silnik zatarty. No i co? I to jak tu mam tak, wałeczek mam na podmiankę, w razie by się skończył. Głowicę już dzisiaj spakowałem, wysyłam do słynnego szlifmotu na obróbkę. Czyli to jest taki, wiecie, to jest tamten, co mam teraz to pompę założone, to jest silnik taki tam powiedzmy testowy, ale też dobry, nie? A tutaj w głowicę już wysłałem do szlifmotu. Na tym bloku tutaj sobie będę go przystawiał tutaj do tego ciągnika. Wał będzie tamten raczej z tamtego silnika, albo blok cały nawet. Ale tu jeszcze tak wyciągnę tuleję z tego silnika. I tak jak mówiłem, wyślę do Krasnobrodzkiej, Krasnobrodzka Racing na zrobienie pierścieni tych o-ringów na tulejach, nie? Taki jest plan, wszystko pomalutku, na spokojnie, wtedy kiedy jest wena, kiedy jest czas na to.
Wszystko pomału. Zawór upustowy. Pierwszy zawór upustowy, ciśnienie oleju tutaj jest. Pompa, patrzę, nieduża ta pompa. Każą wyrzucić tą pompę od razu Holendrzy. W ogóle out pompa stąd. Wyrzucić ją całkiem i dać zasilanie. Teraz ona tu ciągnie. Tu ciągnie, tu pcha tylko. Czyli gdzie ona tu pcha? Na chłodniczkę tu pcha. Aha, czekaj. Tutaj na chłodniczkę pcha. Przez chłodniczkę idzie. Tutaj z powrotem idzie, tak? A to jest ten jeszcze. Też tu się ustawia ciśnienie. Na tym, na no ciśnienie oleju, tak? Tutaj się ustawia tym zaworem. Czyli wystarczyłoby tu podpiąć olej z zewnętrznej tej od wału korbowego, z pompy normalnej hydraulicznej. Któryś tu tłok luźny był. Muszę tam sprawdzić, który to jest. Zobaczymy, czy to jest w oryginale, czy coś tu było robione już. Miskę chyba tam, nie wiem, chyba może ja odkręcałem, bo farba jeszcze była na śrubach normalnie. Uszczeleczka tam tutaj się trochę oderwała, no ale to wiecie, uszczelka to tam jest i tak tam. To tak se patrzę, nie? Stuku puku, stuku puku, on się kręci normalnie jeszcze. No teraz się może akurat nie zakręci, ale się kręcił. Któraś panewka tutaj widzę, tutaj są te roztopione. Się stopiła. No i się rozkręcę, zobaczę. Fajnie widoczek, nie? Jak się tak otwiera silniczek i zamiast syfu czarnego to jest taki ładny, czysty, nie? Rzadkość. Kto robi silniki, to wie, że takie rzeczy to rzadkość jest, nie? Z reguły jak silnik zażnięty, to jest cały w smole zażygany.